Tarzan i Mowgli to dwie najbardziej znane postaci w historii literatury i ogółem popkultury, których życiorysy oparte są na motywie dzieciństwa spędzonego w dżungli lub buszu, gdzie były one wychowywane przez zwierzęta. Fascynujące przygody Mowgliego i Tarzana, przenoszone wielokrotnie na ekrany kin, rozpalały wyobraźnię niejednego z nas, gdy byliśmy dziećmi. Trudno jednak te światy postrzegać jako coś więcej niż tylko literacką fikcję. Dziecko, które może przetrwać w ostępach dzikiej przyrody dzięki opiece mieszkających tam zwierząt, w prawdziwym świecie absolutnie niemożliwe. Ale czy na pewno? Pochodząca z Kolumbii, a mieszkająca obecnie w Wielkiej Brytanii Marina Chapman twierdzi, że jest żywym dowodem na to, iż taka historia może wydarzyć się naprawdę. Kobieta przekonuje, że jako dziecko spędziła kilka lat w lasach Ameryki Południowej i utrzymała się przy życiu dzięki wydatnej pomocy małpek kapucynek. Grubymi nićmi szyta mistyfikacja, czy niewiarygodny dowód na to, że historia rodem z kart powieści jest możliwa w realnym świecie. Dziś spróbujemy się tego dowiedzieć. Nazywam się Konrad Szymański. Witajcie w podcaście Sonder. Nowe osoby zachęcam do zaobserwowania podcastu na YouTube i Spotify oraz ocenienie go w swojej aplikacji. To najlepszy, darmowy sposób na wsparcie, za co bardzo dziękuję.
Sonder, poznaj nieznane historie.
La violencia, czyli tłumacząc z języka hiszpańskiego przemoc. Tak w Kolumbii określany jest okres pomiędzy tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym a pięćdziesiątym ósmym rokiem. Był to czas, gdy na terenie tego południowoamerykańskiego kraju rozgrywał się konflikt zbrojny pomiędzy zwolennikami partii liberalnej a sympatykami partii konserwatywnej. Owa wojna domowa toczyła się głównie na terenach wiejskich i charakteryzowała się aktami skrajnej przemocy. Szacuje się, że w jej wyniku życie mogło stracić nawet trzysta tysięcy osób, a jej negatywne skutki odczuł co piąty Kolumbijczyk. Walczące strony odznaczały się wyjątkowym okrucieństwem, stosując tortury, których same opisy jeżą włos na głowie. W tym czasie na porządku dziennym były także porwania, których ofiarą częstokroć padały dzieci. Właśnie taki los miał spotkać Marinę Chapman. A właściwie jeszcze nie Marinę Chapman, bo te personalia kobieta przyjęła dopiero w dorosłym życiu, a bezimienną kolumbijską dziewczynkę. Dla wygody jednak od początku będziemy nazywać ją Mariną.
Jednym z pierwszych życiowych wspomnień pani Chapman był dzień porwania. Marina twierdzi, że mogła mieć wówczas około pięciu lat i bawiła się z innymi dziećmi na świeżym powietrzu, gdy nagle ktoś złapał ją za kark i przytknął jej wilgotną szmatkę do twarzy. Zdezorientowana dziewczynka przez kilka chwil słyszała jeszcze płacz otaczających ją rówieśników, po czym straciła przytomność, zapewne na wskutek działania substancji, którą nasączony był materiał.
Ocknęła się, gdy jakiś mężczyzna niósł ją przerzuconą przez ramię. W pewnym momencie porywacz położył ją na ziemi i odszedł wraz z towarzyszącym mu kompanem, znikając z zasięgu jej wzroku. Oszołomiona i nie potrafiąca zrozumieć, co się stało, Marina szybko dostrzegła, że znajduje się w gęstym lesie. Dziewczynka siedziała skulona na ziemi, mając nadzieję, że porywacze wkrótce wrócą i zabiorą ją z przerażającej gęstwiny. Zostawili mnie. To było okropne uczucie. Czułam się samotna i zagubiona. Nie wiedziałam, co będzie dalej. Mówiła Marina w wywiadzie udzielonym National Geographic. W pewnym momencie do dziewczynki dotarło, że została porzucona w środku tropikalnego lasu. Najpierw płakała i głośno krzyczała, mając nadzieję, że ktoś ją usłyszy. Następnie zaczęła chodzić po lesie, w nadziei, że znajdzie drogę do jakiejś wioski lub po prostu spotka innych ludzi. Nic z tego. Otaczały ją jedynie wysokie drzewa, bujne rośliny i przerażające odgłosy dzikiej przyrody. Mijały kolejne godziny i nastał nowy dzień, a Marinie wciąż wydawało się, że jest jedynym człowiekiem na ziemi pośrodku niekończącej się dziczy. Dziewczynka snuła się głodna, zmęczona i przerażona po lesie, gdy w pewnym momencie usłyszała hałas. Spojrzała w górę i w koronach drzew zobaczyła stado niewielkich małpek. Uznała, że przypominają one nieco ludzkie dzieci i postanowiła, że usiądzie sobie pod drzewami, na którym żyły i żerowały kapucynki. Marina była złakniona jakiegokolwiek towarzystwa. Pomimo tego, że małpki ignorowały jej obecność, sam widok tego, jak bawią się między sobą, przynosił jej skołotanym nerwom nieco ukojenia. Obserwowanie zachowania zwierzątek i śledzenie ich miało także nieść za sobą aspekt edukacyjny.
Dziewczynka zobaczyła, do którego źródełka udają się małpki, gdy chcą napić się wody oraz jakie owoce jedzą. Postanowiła, że będzie je naśladować. Korzystała tylko z tych zbiorników wodnych i posilała się tylko tym pokarmem, który wybierały kapucynki. Czasami zbierała po prostu z ziemi owoce i orzechy, które małpki gubiły w momencie wspinania się przez nie na drzewa. Pewnego dnia największa z małp zeskoczyła z drzewa i podeszła do mnie. Wyglądała na zaciekawioną, a ja nie wiedziałam, co zrobić. Ona natomiast dotknęła mojego ramienia i pchnęła mnie z dużą siłą, po czym wróciła na drzewo. Z czasem małpki zaczęły mnie tolerować. Nie kochały mnie, ale akceptowały moją obecność. Młodsze z nich wdrapywały się czasem na mnie. Lubiłam ich dotyk. Nikt mnie od dawna nie przytulał, a one kładły ręce na moim ciele i wydawało mi się to wtedy najmilszą rzeczą na świecie. Mijały kolejne dni, tygodnie i miesiące. Marina na stałe osiedliła się w miejscu, w którym żyły kapucynki. Nauczyła się wspinać na drzewa. Nocowała czasem na konarach lub w wydrążonych dziuplach.
Pani Chapman twierdzi, że małpki pewnego dnia uratowały jej nawet życie. Gdy zatruła się jednym z owoców, kapucynka, która wydawała się być przywódcą stada, zaprowadziła ją do brudnej kałuży. Starała się zakomunikować Marinie, że ma ona napić się z mętnego źródełka. Gdy dziewczynka to zrobiła, zwymiotowała, dzięki czemu po pewnym czasie zaczęła czuć się lepiej.
Marina Chapman twierdzi również, że żyła samotnie w tropikalnym lesie około pięciu lat, spędzając kolejne dni na poszukiwaniu jedzenia i zabawie ze zwierzętami. Trudno jednak uwierzyć w to, że kilkuletnia wówczas dziewczynka była w stanie precyzyjnie oszacować, jak długo przebywała w dziczy. Jej pobyt w krainie kapucynek miał dobiec końca, gdy pewnego dnia, siedząc w koronie drzew, dostrzegła dwóch myśliwych. Dziewczynka postanowiła do nich podejść. Popatrzyli na mnie, nie uśmiechali się na mój widok. Na ich twarzach rysowało się raczej przerażenie. Byłam cała brudna, bo nie myłam się od kilku lat. Musiałam bardziej przypominać im małpę niż człowieka.
Po chwili oszołomienia mężczyźni postanowili zabrać dziewczynkę ze sobą. Jak się później okazało, myśliwi zawieźli ją do miasta Cucuta, leżącego nieopodal granicy kolumbijsko-wenezuelskiej. Przy okazji mała piłkarska ciekawostka dla słuchaczy mojego drugiego podcastu, czyli Historie z boiska. W mieście tym urodził się James Rodriguez, król strzelców mundialu w dwa tysiące czternastym roku. Myśliwi zaprowadzili Marinę do domu pewnej kobiety, którą nazywano Carmen. Tam w pierwszej kolejności dokładnie ją wyszorowano, zmywając z niej cały brud, który osiadł na jej ciele przez wszystkie lata spędzone w lesie. Kolejne tygodnie Carmen spędziła starając się przystosować półdziką dziewczynkę do życia pomiędzy ludźmi. Marina początkowo zachowywała się niczym nieoswojone zwierzątko, które trafiło do obcego mu środowiska. Często poruszała się na czworaka i kradła jedzenie z talerza innym domownikom. Trzeba było nauczyć ją podstawowych manier, a nawet przyzwyczaić do korzystania z toalety i przypomnieć ludzką mowę. Carmen była surową kobietą. Przy próbach okrzesania dziewczynki często wspomagała się skórzanym pasem. Gdy bolesne metody nowej opiekunki zaczęły przynosić względne rezultaty, Marina została zagoniona do prac domowych. W zamian za wikt, opierunek i dach nad głową musiała całymi dniami zmywać podłogi, prać i wykonywać każde inne polecenie, które akurat przyszło do głowy Carmen. Z racji tego, że dziewczynka nie pamiętała swojego prawdziwego imienia, surowa opiekunka zaczęła nazywać ją Glorią. Poza nimi dwiema w domu mieszkało jeszcze kilka młodych dziewczyn. Marina szybko spostrzegła, że głównie wieczorami do jej współlokatorek przychodzą z wizytą mężczyźni, którzy zamykają się z nimi na jakiś czas w pokojach. Wychowana na łonie natury dziewczynka początkowo nie rozumiała, co się wokół niej dzieje. Nie znała prawideł miejskiej dżungli i rządzących nią zasad, które częstokroć były o wiele bardziej brutalne i straszne niż reguły panujące w królestwie zwierząt. Z każdym kolejnym tygodniem wiedziała jednak coraz więcej. Była bystra. Pomogły jej współlokatorki, które półgębkiem, z dala od wścibskich oczu i uszów Carmen, opowiadały swojej nowej koleżance Glorii, do czego zmusza je ich zła opiekunka i do czego najpewniej szykowana jest i najmłodsza z nich.
Marina była coraz bardziej przerażona wizją uczynienia z niej dziewczyny do towarzystwa. Szybko podjęła decyzję o ucieczce z domu publicznego Carmen. Wolałaby z powrotem trafić do lasu i żyć wśród kapucynek, niż pozwolić, by ta stara jędza handlowała jej ciałem.
Nim to się stało, Marina pod osłoną nocy opuściła przybytek, do którego sprzedali ją myśliwi. Nie znała nikogo w Kukucie i kompletnie nie miała dokąd się udać. Była zmuszona, by zamieszkać na ulicy. Szybko jednak poznała na niej nowych znajomych. Targana co chwilę konfliktami wewnętrznymi i innymi kryzysami Kolumbia pełna była sierot i ludzi, którzy potracili cały życiowy dobytek, przez to zostali zmuszeni do bytowania na ulicach metropolii.
Przewagą Mariny nad innymi dziećmi, które trafiały w trzewia miejskiej dżungli, było doświadczenie zebrane przez nią w czasie jej pobytu w tropikalnym lesie. Wszak życie w jednym i drugim miejscu nie różniło się od siebie aż tak bardzo. I tutaj, i tutaj celem nadrzędnym każdego dnia było zdobyć coś do jedzenia i przeżyć. Niemal zwierzęca zwinność Mariny była bardzo przydatną umiejętnością na ulicach Kukuty. Pieniądze lub jedzenie można było zdobyć na dwa sposoby: żebrząc lub kradnąc. Druga z metod była bardziej ryzykowna, lecz potrafiła przynieść także bardziej wymierne korzyści. Popisowy numer Mariny polegał na bezszelestnym zakradaniu się do kobiet w spódnicach i ściąganiu im bielizny do kostek, a następnie wykorzystywaniu chwili ich oszołomienia, które pozwalało na łatwe wyrwanie torebki. Szybka ucieczka dziewczynki kończyła się zazwyczaj wdrapaniem na wysokie drzewo, na którym mała złodziejka przeczekiwała gorączkowy pościg ofiary i poszukiwania policji. Świetne odnajdywanie się w roli kieszonkowca sprawiało, że inni uliczni złodzieje podchodzili do dziewczynki z szacunkiem. Jednakże Marina marzyła, by znów trafić pod dach, nie martwić się o jedzenie i po prostu spać w wygodnym łóżku. Pewnego razu spotkała na ulicy koleżankę, która kojarzyła ją ze wspólnego życia w ciemnych zaułkach Kukuty, lecz w ostatnim czasie w ogóle jej nie widywała. Znajoma zdradziła dziewczynce, że przygarnęła ją pewna rodzina, o której pracuje teraz jako pomoc domowa, w zamian za dach nad głową i jedzenie. Powiedziała też, że szepnie im słówko o Marinie i być może także dla niej znajdzie się jakaś praca.
Koleżanka dotrzymała słowa. Jakiś czas później odnalazła Marinę i podała jej adres domu, do którego ta miała się zgłosić. Szybko jednak okazało się, że dziewczynka znów znalazła się w miejscu, w którym traktowano ją niemal jak niewolnika. Rodzina, do której trafiła, należała do przestępczego półświatka Kukuty. Marinę znów zmuszano do pracy ponad siłę i używano wobec niej przemocy. Wymyślono jej także kolejne imię. Tym razem zwracano się do niej Rosalba. Wcześniej była Glorią, a na ulicy inne dzieciaki przezywały ją Pony Malta, gdyż jej drobna i szczupła postura oraz brązowa skóra przypominały im butelkę popularnego kolumbijskiego napoju słodowego o właśnie tej nazwie. Na szczęście nadchodził moment, gdy dziewczyna w końcu miała stać się Mariną.
Sonder, poznaj nieznane historie.
Na jej zły los uwagę zwróciła sąsiadka rodziny, u której pracowała nastolatka. Kobieta pomimo tego, że sama miała dziewięcioro własnych dzieci, przygarnęła ją na jakiś czas pod swój dach. Docelowo miała jednak zamiar wysłać dziewczynkę do swojej rodziny, która mieszkała w stolicy Kolumbii, Bogocie. Marina udawała się w daleką podróż pełna obaw. Do tej pory los nie był dla niej łaskawy i każdy kolejny etap jej życia zdawał się mieć tak samo beznadziejny odcień. Na szczęście zła karta w końcu się odwróciła.
Na miejscu powitała ją ciepła i przyjazna rodzina Forrero. Na dobry początek dziewczyna otrzymała od nich prezent w postaci satynowej sukienki i reszty garderoby, w której ubrane chodziły przeciętne kolumbijskie nastolatki. Nowa rodzina zaprowadziła ją do urzędu, gdzie postarano się o to, by dziewczyna przestała żyć poza nawiasem społeczeństwa. Właśnie wtedy pozwolono jej wybrać sobie nowe, oficjalne już imię. Padło na Marinę. W następnej kolejności postarano się o jej edukację i zapewniono normalne warunki do życia. Bez krzyku i przemocy, za to z dużą dozą miłości.
Kilka lat później, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, Forrerowie postanowili wysłać Marinę oraz jej przybrane rodzeństwo do Anglii. Tam, w mieście Bradford, mieli oni podjąć pracę w fabryce tekstyliów.
W Europie dorosła już Marina poznała niejakiego Johna Chapmana. Para na tyle przypadła sobie do gustu, że już pół roku później postanowili wziąć ze sobą ślub. Są szczęśliwym małżeństwem aż do dziś i doczekali się dwóch córek, Vanessy i Joanny. Historii swojego dzieciństwa nie opowiedziałam dokładnie Johnowi aż do ślubu. Słyszał różne historie o małpach, ale początkowo myślał, że opowiadam o zwierzętach, które odwiedzały moją rodzinną wioskę. Marina na początku wstydziła się swojej przeszłości. Nawet Forrerowie nie wiedzieli dokładnie, jak wyglądało jej życie, zanim przygarnęli ją pod własny dach, a ona niespecjalnie miała ochotę dzielić się tą historią. Nadal zauważam, że nie zawsze zachowuję się jak przeciętny człowiek. Patrzę na zachowanie innych ludzi i staram się je naśladować. Żyłam też przez kilka lat w burdelu i zawsze uważałam, że to coś, czym nie należy się dzielić z innymi. Początkowo bałam się, że moja nowa rodzina porzuci mnie, gdy im o tym opowiem. Z czasem jednak Marina zaczęła zdradzać coraz więcej faktów ze swojego życia, a John i ich córki zaczęli układać sobie tę historię w całość. Zresztą pan Chapman już dawno był świadomy, że życiorys jego żony jest co najmniej niebanalny. Vanessa i Joanna natomiast obserwowały czasem zachowanie swojej mamy i również wiedziały, że na tle rodziców, ich koleżanek i kolegów Marina jest wyjątkowa, jakby przeniesiona z innego świata. Uwielbiała spędzać czas na świeżym powietrzu. Tworzyła nam różne tory przeszkód. Czasem w trakcie zabawy wydawała małpie odgłosy i lubiła wspinać się na drzewa. Nie mieliśmy domowych zwierzątek, ale mama łapała dla nas króliki, które biegały na polu za domem. Kiedyś złapała nawet mewę. Opowiadała Vanessa w wywiadzie dla The Mirror. To właśnie Vanessa, gdy dorosła, postanowiła usiąść z mamą i spisać jej wspomnienia w uporządkowanej formie. Początkowo miało to służyć stworzeniu swoistej kroniki, która miała stanowić pamiątkę dla przyszłych pokoleń rodziny Chapmanów. Z czasem uznała jednak, że życiorys Mariny jest tak niesamowity, iż warto byłoby go wydać jako książkę. Vanessie nie zależało na zarobku. Uznała, że jeśli historia zdobędzie odpowiedni rozgłos, to może uda się odszukać biologiczną rodzinę jej mamy.
Nie przewidziała jednak, że większość wydawnictw uzna jej zapiski za wyssaną z palca bzdurę. Dziecko, które wychowało się samotnie wśród małp, a następnie zostało sprzedane do burdelu, z którego uciekło i żyło jako kieszonkowiec na ulicach kolumbijskiego miasta. Przecież nikt nie mógł w to uwierzyć. Brzmiało jak naciągana powieść przygodowa.
Rodzina Mariny nigdy nie patrzyła na to w ten sposób. Ufali swojej mamie i żonie i wierzyli w jej niesamowitą opowieść. Zrozumieli jednak, że inni ludzie niekoniecznie muszą podzielać ich wiarę. Vanessa postanowiła jednak się nie poddawać i w końcu znalazła wydawcę gotowego do współpracy. W ten sposób w dwa tysiące trzynastym roku na sklepowych półkach pojawiła się książka pod tytułem Dziewczynka bez imienia, opowiadająca historię życia Mariny Chapman.
Biografia zdobyła spory rozgłos, a Marina i jej córka zaczęły być zapraszane do licznych programów telewizyjnych, audycji radiowych i udzielać wywiadów przeróżnym gazetom. Problem polegał jednak na tym, że mało który dziennikarz traktował historię pani Chapman zupełnie na serio. Większość z nich zdawała się puszczać oczko do swojego odbiorcy, sugerując między wierszami, że oto mamy do czynienia ze starą fantastką lub po prostu cyniczną oszustką, która w specyficzny sposób pragnie zdobyć swoje pięć minut sławy. Wkrótce nad historią Mariny postanowił pochylić się słynny magazyn National Geographic, który chciał zbadać jej wiarygodność. W tym celu poproszono o opinię kilku specjalistów, w tym psychologów, lekarzy i przyrodników. Uznano, że Marina ma predyspozycję do wytwarzania tak zwanych fałszywych wspomnień, czyli silnym zakorzenianiu w swojej pamięci historii, które w rzeczywistości nigdy nie miały miejsca. Może być to reakcja, która ma na celu wyparcie z pamięci traumatycznych historii z dzieciństwa poprzez wytworzenie nowych, nieprawdziwych wspomnień. To nie są wymysły, jestem pewna swojej historii, odpowiadała sceptykom Marina. Na jej korzyść zdawało się przemawiać natomiast badanie R T G, gdyż lekarze znaleźli na jej kościach tak zwane linie Harrisa, pojawiające się u osób, które w wieku dziecięcym miały niskokaloryczną i mało urozmaiconą dietę. Nie świadczyło to oczywiście o tym, że Marina spędziła kilka lat w podzwrotnikowym lesie. Równie dobrze mogła być głodzona przez nieodpowiedzialnych opiekunów.
Pani Chapman zrobiła również wrażenie na przyrodniku zajmującym się na co dzień południowoamerykańską fauną. W czasie badania Marina wskazała na zdjęcie kapucynek białoczelnych, twierdząc, że to właśnie wśród tych małpek żyła jako mała dziewczynka. Opowiedziała też o wielu szczegółach charakteryzujących życie tych zwierzątek. Okazało się, że faktycznie jest to gatunek, który w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku licznie zamieszkiwał kolumbijskie lasy podzwrotnikowe. Osoba, która nie miała kontaktu z kapucynkami, nie wiedziałaby tyle na ich temat, co pani Chapman. Jeśli Marina nie spędziła kilku ostatnich lat dogłębnie studiując ich życie, faktycznie musiała mieć z nimi wiele do czynienia. Stwierdził rozmawiający z nią prymatolog.
Vanessa i Marina udały się także w podróż do Kukuty. Starsza z kobiet wskazała miejsce, w którym miał znajdować się dom publiczny pani Carmen. Rozmowa z miejscowymi potwierdziła to, o czym mówiła pani Chapman. Wiele lat wcześniej w tamtej okolicy mieszkała kobieta o tym imieniu, która trudniła się sutenerstwem. O badaniach, którym poddano Marinę i o jej wyprawie do Kolumbii opowiada film dokumentalny stworzony przez National Geographic pod tytułem Kobieta wychowana przez małpy.
Badania dodały wiarygodności opowieściom Mariny. Być może historia ta nie do końca wyglądała tak, jak przedstawia ją pani Chapman. Wszak wydarzenia, o których twierdzi kobieta, że przeżyła je jako mała dziewczynka, miały miejsce ponad pół wieku wcześniej, a kilkuletnie dziecko niekoniecznie musiało zapamiętać wszystko tak, jak wyglądało naprawdę. Ale wydaje się, że przynajmniej w jakimś stopniu ta historia pokrywa się z realnymi wydarzeniami. A jak wy, drodzy słuchacze i słuchaczki Sondera, zapatrujecie się na historię życia Mariny Chapman? Wierzycie w nią, czy sądzicie, że mogła paść na przykład ofiarą fałszywych wspomnień? Dajcie znać w komentarzu na YouTube bądź w odpowiedzi na Spotify, co o tym sądzicie. Przez dwanaście lat był więźniem własnego ciała. Poznajcie naprawdę niezwykłą historię Martina Pistoriusa w poprzednim odcinku Sondera. Polecam. Do usłyszenia za chwilę.